Tupolew Tu-154M, numer boczny 102, dziś po południu wrócił do Warszawy z kolejnego lotu treningowego, bo znów tylko do takich maszyna się nadaje. Kilka dni temu w kokpicie samolotu odkryto kolejną usterkę, według sił powietrznych niegroźną.
Jest usterka jednego z wyświetlaczy i to już dyskwalifikuje samolot do lotów o statusie HET.
Samolot nie może więc przewozić najważniejszych osób w państwie, a komisja przygotowująca najważniejszy od lat rządowy raport w sprawie katastrofy z 10 kwietnia nie może przeprowadzić kluczowego lotu próbnego.
Ten lot próbny ma między innymi wykazać, czy było dość wystarczająco czasu, żeby zaprzestać stosować procedurę obniżania i bezpiecznie wyprowadzić samolot.
Według MSWiA, by eksperyment był wiążący, działać muszą wszystkie urządzenia. Raport komisji ministra Millera będzie więc opóźniony o mniej więcej 6 tygodni.
Mam nadzieję, że ten czas, kolejne 6 tygodni, które sobie pan minister Miller zapewnił, to nie jest czas, w którym będą trwały negocjacje wersji, bo prawda jest jedna i dobrze by było, żebyśmy jak najszybciej ją usłyszeli.
Czas jest tu według opozycji kluczowy, bo dziś jest prawie pewne, że raport zostanie opublikowany nie w lutym, jak zapewniał rząd, ale w kwietniu, być może tuż przed lub po rocznicy katastrofy.
Polaryzując wtedy społeczeństwo tak, aby tylko o tym się mówiło, tylko tym, żeby Polska żyła, aby poszły w zapomnienie informacje o wysokości długu publicznego, deficytu sektorów finansów publicznych.
To polityka, ale dziś wracają też kwestie techniczne. Od powrotu z remontu w Rosji we wrześniu Tupolew nie woził jeszcze VIP-ów. Najpierw piloci przywracali uprawnienia, potem była seria usterek i awarii.
Lepiej jest go sprzedać, odstąpić i za te pieniądze przeznaczyć na zakup szerszej gamy egzemplarzy sprzętu.
Szef BBN postuluje to od dawna, rząd jedynie bierze pod uwagę.